Kamil Stoch wczoraj jedenaste miejsce w konkursie indywidualnym, dwieście trzydzieści dwa i pół metra, rekord z ubiegłego sezonu z Vikersund. Wyrównany rekord Polski Piotra Żyły. W serii próbnej dobry lot, dwieście osiemnaście i pół metra, przy wietrze około metr na sekundę z dwudziestej belki startowej. Teraz dziewiętnasta belka dla zawodników ostatniej grupy. No i popatrzmy, jak to jest z wiatrem. Trochę kręci, choć prędkość nie przekracza dwóch metrów na sekundę w tym momencie. Zaczęła w pewnej, w pewnym miejscu skoczni, no ale jest zielone światełko. Kamil Stoch! No, wyciągnął do dwustu metrów ten lot, no ale niezadowolony z tego skoku Kamil Stoch. Te uśrednione odczyty pomiaru wiatru pokazują, że miał cztery dziesiąte metra na sekundę pod narty, odjęte pięć i dwie dziesiąte punktu, odległość dwieście dwa metry. Noty sędziowskie cztery po osiemnaście i pół, jedna osiemnaście punktów. No więc z Czechami będziemy przegrywać.